Ksawery Pruszyński, Opowieść o Mickiewiczu. Legion. W kilka dni później wyruszyli po południu dwoma wózkami, w trzynastu. Legion. Był mimo kwietnia dzień skwarny i w skwarze tym zawlekli się ze swym sztandarem i krzyżami na piersi do Civitavecchia. Stąd statek sardyński, Castor, zawiózł ich do Liwurny. Na statku znalazł się przypadkowo inny Polak i tak to zapamiętał. Zieliński trzymał sztandar owinięty w ceratę, przy nim asystowało dwóch chorążych, Niesiołowski i Marconi. Sam Mickiewicz z Gieryczem na tyle okrętu przypatrywał się wzdętym wiatrami falom i biegowi okrętu. Wiatr dołu przeraźliwie. Nazajutrz byli w Liwurnie. Od Liwurny zaczął się pochód owych trzynastu. W porcie stały statki, których kapitanowie byli Słowianami, zapewne Dalmatyńcy, Słoweńcy czy Chorwaci. Ci obiecali swe austriackie flagi zastąpić polskimi. Mickiewicz darował im skład zasad przełożony na serbski. Władze portu ułatwiły Legionowi dalszą podróż koleją. Następnym etapem było miasteczko Empoli nad Arno. W Empoli, pisał Gierycz do matki we Francji, lud, dowiedziawszy się o naszym przybyciu, napełniał ulicę okrzykiem: Niech żyje Polska, niech żyją Włochy wolne. Wieczorem Gwardia Narodowa z muzyką, proboszcz z chorągwią i władze miejscowe powitać nas pospieszyli. Adam z balkonu przemówił do ludu zebranego z pochodniami. Pisma rozsławiły to przyjęcie, podając Empoli za przykład innym. To samo było we Francji, potem wszędzie.
Goszczono i mówiono, przemawiano i oklaskiwano przemówienia, które Mickiewicz wykładał do tłumów ulicznych. Prasa nazywała go polskim Dantem. Jego towarzyszy określano jako wyborowy oddział Polski. Podkreślano, że idą walczyć u boku Włochów przeciwko Austrii, że słowiańskie pułki Habsburgów przejdą pod sztandar Mickiewicza. Droga na Kraków wydawała się wolna. Ton biblijno-rewolucyjny przemówień Mickiewicza odpowiadał nastrojom włoskim. Jakiś emigrant polski wyposażył Legion w pałasze, a udzielny władca Toskanii, z trudem trzymający się jeszcze na swym tronie, popuścił trzosa i zafundował legionom mundury. Były granatowe, z amarantowym kołnierzem i wyłogami. Czapką była rogatywka, na piersi widniał biały krzyż. Mickiewicz, wódz tej garstki, munduru nie wdział, narzucił tylko na ramiona ciemną pelerynę, spiętą na piersiach sprzączką z głową lwa. Do Paryża i do Ottawiańskiego, do rządów włoskich i rządu francuskiego słał kolejno listy, wezwania, odezwy. Papier tych pism nosił u góry w godle polskiego orła, kohorta polska, przywódca naczelny. Istotnie był ich przywódcą. Mediolan, wielkie przemysłowe miasto północy, był już wolny od kilku tygodni. Lud w marcu jeszcze powyganiał Austriaków, pozrywał dwugłowe orły. Wielki plac przed Duomo, który równo przed pół wiekiem widział musztrę legionów Dąbrowskiego, teraz zobaczył nowe polskie mundury. Niedarmo w czasach lozańskich Mickiewicz poznawał wielu emigrantów włoskich. Teraz jego nazwisko nie było już obce, a rozsławił je jeszcze dwutygodniowy pochód z Livorno. Był dzień siedemnastego maja. Pierwsze słońce majowe, pisał Voce di Popolo, opromieniało na szlachetnym czole posrebrzone i rozrzucone włosy poety polskiego, który jak Chrystus wśród apostołów okazywał się wśród towarzyszy tłumom. Wymowniejsze od słów jego natchnionych były łzy ściekające po wzruszonych licach. Inaczej nieco w nowym liście do matki opowiadał o tym wkroczeniu Gierycz. Ja pierwszy za muzyką, pisał, niosłem polską chorągiew. Ze skruchą i strachem w duszy niosłem polski sztandar w Rzymie i wszędzie modlę się do Matki Boskiej, która mnie, taką nicość, na widownię wystawiła. Jak widzimy, zacny Gierycz miał w sobie sporo materiału na giermka, na konfederata barskiego, na krzyżowca, ale mało na rewolucjonistę.
Nazajutrz przybyli do Mediolanu pierwsi ochotnicy z emigracji. Przyjaciele paryscy jak Służalski czy Michał Chodźko, krewniak Stypułkowski i krajan z Litwy Chodkiewicz. Była to dobra wróżba, tym bardziej, że nowo przybyli przynieśli z Paryża wieści, iż i tam emigracja się rusza, śpieszy do Włoch, już nawet uzyskała czy uzyskuje koszary przy Rue de Tournon. Mickiewicz tym skorzej wystosował notę. Żądał w niej zgody rządu, jak niegdyś Dąbrowski w Republice Cisalpijskiej, na utworzenie Legionu Polskiego pod polskim sztandarem dla walki z Austrią. Dobrzy Włosi poskrobali się w głowę. Niepokoił ich plan Mickiewicza, by Słowian z armii austriackiej wciągać do Legionu i by z jeńców słowiańskich stworzyć dalsze jego kadry. Owi jeńcy słowiańscy byli to głównie Chorwaci, napawający Włochów bezbrzeżnym przerażeniem. Gdyby Mickiewicz proponował stworzenie armii ludożerców, nie przeraziłby ich bardziej. Wreszcie zgodzili się, ale jak wyjaśnić ciemnym chorwackim rekrutom różnicę między ich służbą w austriackich pułkach a w polskim legionie? Mickiewicz użył prostego chwytu. Kazał oddanych legionowi jeńców chorwackich prowadzić najpierw przez miasto do łaźni. Szli oni przez Mediolan w nienawistnych Włochom mundurach. Tłum lżył ich i znieważał. W łaźni zrzucili mundury austriackie, dano im wraz z odzieżą polskie czapki. Okazało się, że ten sam tłum witał ich teraz, gdy wracali bratersko. Legion począł ruść. Z daleka szły wieści o dopływach. W Paryżu u pani Celiny zapisywali się ochotnicy. W Strasburgu pułkownik Kamieński, dawny Towiańczyk, sformował sporą grupę. Wieść o Legionie Mickiewicza wstrząsnęła emigracją. Czartoryski, zdumiony, porównywał go z twórcami wypraw krzyżowych. Prawa ręka Czartoryskiego, Zamoyski, szybko zaczął organizować konkurencyjny legion. Bardzo mu się nie podobał w rzymskiej proklamacji poety ustęp o równouprawnieniu kobiet i uwłaszczeniu chłopów. Do Paryża zjechał ze Szwajcarii Towiański, powiadamiając zawczasu swych paryskich wyznawców, iż przyszedł już czas, w którym osobiście bratu Francuzowi służyć powinien.
On również atakował Legion, wyzywał Mickiewicza i tych, co szli do Włoch, od zdrajców. Niemniej dwudziestu ośmiu pierwszych ochotników opuściło Paryż. Z trzeciej strony atakowali demokraci. Ale setki ochotników szukało, jak dostać się do Włoch, a między nimi był i syn Towiańskiego. W końcu maja w Marlasina pod Mediolanem kolumna Kamieńskiego dołączyła się do Legionu. Mickiewiczowska trzynastka poczuła się naprawdę wojskiem. Przez cały maj wlokły się układy z powstańczym rządem lombardzkim. Spory o chorągiew, nazwę oddziału, odznaki. Agenci Zamoyskiego odciągali do jakiejś swojej prawicowej formacji. Mickiewicz udał się sam do Karola Alberta, proponując mu, by rozwalał Austrię hasłami słowiańskimi. Król się wahał. Widocznie Słowian z nad Adriatyku uznawał za mniejsze niebezpieczeństwo niż Habsburgów z Wiednia. Bezczynność trapiła żołnierzy. Na wieść, że układ z rządem lombardzkim nie dał Legionowi prawa do polskiego sztandaru, kilkunastu legionistów zdezerterowało. Szerzyli potem we Francji propagandę przeciw Legionowi. W rzecz wdał się Mazzini. Ten król konspiratorów włoskich, zakulisowy lelewel tej rewolucji, poddał myśl, by Legion Polski zaprosiła Wenecja, jeśli Mediolan zwleka. Gdy polscy żołnierze zaczęli burzyć się po mieście z bezczynności, rząd przeląkł się ostatecznie. Szybko domundurowano Legion i pierwsza jego kompania stu dwudziestu chłopa pod dowództwem Kamieńskiego ruszyła z końcem czerwca na front. O dzień wcześniej Mickiewicz podążył do Paryża. Ale lipcowy Paryż tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku był już zajęty gaszeniem, a nie rozniecaniem rewolucyjnego ognia. Wszyscy wrogowie nowego porządku rzeczy dawno wyszli z osłupienia, w jakie ich wprawiła rewolucja. W maju już dało się im wyaresztować co skrajniejszych przywódców i jednocześnie zorganizowali sobie korpus policyjny zwany Garde Mobile. W czerwcu przystąpili do dalszych kroków. Jednym z nich było zamknięcie tak zwanych warsztatów narodowych. Warsztaty narodowe były to zakłady przemysłowe czy rzemieślnicze stworzone przez państwo, powierzone robotniczym załogom. Mozolna, niezdarna jeszcze, ale już groźna forma własności społecznej. Za to właśnie należało je znieść. Robotnicy stanęli w ich obronie, upominali się o zamkniętych przywódców. Paryżem wstrząsały naraz parodniowe rozruchy zduszone twardą ręką generała Cavaignaca.
Mickiewicz przybył tuż po nich. Jeszcze ulice nosiły ślady barykad, a mury strzałów. Miastem krążyły zbrojne patrole, więzienia były pełne. W jednym z nich osiadł właśnie Andrzej Towiański ze swym szwagrem Guttem i o jego wypuszczenie rozpoczął teraz Mickiewicz liczne zachody. Ale nawet wizyta u generała Cavignaca nie pomogła. Mistrz był już na liście przeznaczonych na deportację do zamorskich kolonii. Wówczas Mickiewiczowa spłaciła dług swego wyzdrowienia. Udała się sama do Cavignaca i tu, ku zdumieniu wszystkich, uzyskała zwolnienie mistrza Andrzeja. Wraz z Guttem we wrześniu byli wolni z nakazem wyjazdu z Francji. Z tym ostatnim Towiański wolał jednak zwlekać i póki co osiadł w papieskim ongi Awinionie, gdzie lat piętnaście wcześniej spoczęły w żółtej glebie Prowansji zżarte gruźlicą zwłoki Garczyńskiego. Tak, w rzeczy samej Mickiewicz spóźnił się do Paryża. Teraz odjeżdżały stąd tylko skąpe grupki ochotników do jego legionu. Prawda, uzyskał dla tej biedoty ułatwienia w przejeździe, a później nawet darmowy przejazd do samych Włoch. Ale z tych Włoch szły niespokojne wieści. Pierwsza kompania Legionu po wyruszeniu na front straciła kilkunastu zabitych i rannych. Co gorsza, sam jej dowódca, pułkownik Kamieński, był wśród tych ostatnich. Austria przeszła do natarcia i Włosi, a z nimi Polacy, musieli wycofywać się z Mediolanu, gdzie w maju jeszcze rozkwitały, zważone tak szybko, najzupełniejsze nadzieje wiosny. Legion cofnął się do Toskanii, gdzie przyjęty był dobrze, ale gdzie brakło zaopatrzenia i gdzie znowu doskwierała bezczynność. Dla swoich spraw osobistych Mickiewicz spóźnił się również. Jego dwaj przyjaciele z Collège de France, Michelet i Quinet, pospołu z nim usunięci, wrócili na swoje katedry. W uroczystości na ich cześć studenci wystawili na podium trzy krzesła profesorskie. Jedno z nich było symbolicznie niezajęte i przypominało widzom istnienie Mickiewicza. Już nawet kasjer rządowy wypłacił pani Celinie nie pół, ale całość miesięcznej pensji, bez potrąceń na rzecz pana Robert. Ale może właśnie ów fakt obudził czujność następcy i zastępcy Mickiewicza. Zagrożony w poborach pan Robert zakrzątnął się energicznie i spiknął z paroma emigrantami typu Ostrowskiego, znanego nam już paszkwilanta, czy Leonarda Chodźki, który ongiś nie wypłacił poecie sum winnych mu za pierwsze paryskie wydania, ale teraz za to lżył Mickiewicza publicznie od rosyjskich szpiegów.
Z ich pomocą władze francuskie były zarzucone oskarżeniami. Zbiegło się to z aresztowaniami paryskimi w maju i rozgromem robotniczego powstania w lipcu, interwencją Mickiewicza za aresztowanymi Towiańskim i Guttem w sierpniu. Im niżej opadała we Francji rewolucyjna fala, tym ostateczniej rozwiewały się nadzieje odzyskania katedry. Tak, sztandar rewolucji europejskiej chwiał się we Francji, gdy jeszcze dumnie powiewał na Węgrzech, w części Włoch, w wielu miejscach w Niemczech. Ale czy upadł już? Nie. Prawda, wrogowie rewolucji opanowali rząd, armię, policję. Wyparli ludzi rewolucji niemal ze wszystkich zdobytych pozycji. Prócz jednej może. Była nią prasa. W ciągu osiemnastu lat rządów Ludwika Filipa prasę francuską omotały solidnie złote pajęczyny przekupstwa. W lutym podmuch rewolucji, który obalił tron, zdmuchnął i owe więzy. Niektóre stare pisma dostały się do rąk tych, których na dotąd zwalczały. Inne wyrosły szybko. Trzecie zdążały za nimi. Poza tym Paryż zaroił się od rewolucyjnych emigrantów jak nigdy w swej historii. Włosi, Hiszpanie, Rosjanie, Niemcy, Skandynawowie i Anglicy, Słowianie, Bałkańczycy, nawet Turcy. Wszystko tam było, krążyło po bulwarach, gwarzyło do upadłego w zadymionych kafes, mieszkało w hotelikach wysokich i wąskich strzeliście lub po małych drukarniach tłoczyło niefrancuskie, obce zecerom broszury i odezwy. Mieszali się oni w sprawy Francji. Czyż mogło być im obojętne, kto zapanuje w tym centrum Europy? Do tego przecież zależało, czy w swej walce otrzymają stąd pomoc, czy przeszkody. Nawzajem francuska prasa była teraz pełna spraw włoskich, węgierskich, polskich. One także, choć niewielu Francuzów to rozumiało, były sprawą Francji. Ów nurt rewolucyjny i międzynarodowy, rwący teren paryski, porwał Mickiewicza. Tego tu dotąd nie pamiętał. Wobec tego nurtu jakże daremne się zdały jego rzymskie wysiłki jednania papieża dla rewolucji. I nawet ów legion, nieliczny i słaby, z użeraniem się z Włochami o sztandar polski czy polskie barwy u czapki. Gdzie oni teraz? Od czego zależni? Od tego, czy ów nurt paryski dalej upadnie, czy też wzmoże się, podniesie i wyleje nie strumykami legionów, ale nawałą rewolucji w Europie.
Czym można ów proces przyspieszyć? Agitacją codzienną, a szybką. Jak? Na to przyszła już sama odpowiedź. Wskazała ona drogę, że nie przez papieskie komnaty i nie przez wojskowe obozowiska, ale przez brudne, ciemne, pospolite biurka i biura redakcji.